Dzisiaj będzie o tym, jak rozpoznać, że Twój stary biznes się kończy i że czas otworzyć się na nowe.
Cześć, nazywam się Grażyna Pawtel-Lorente, a to jest podcast Slow Business Online. Miejsce dla kobiet, które chcą bardziej świadomie i z uważnością budować biznes oparty na kursach online. Tutaj koncentrujemy się na tym, aby uprościć nasze działania, pozbyć ciągłej presji i gonitwy z czasem, oswoić lęki i obawy, które sabotują nasze postępy, tak aby z lekkością prowadzić prosperujący slow business online.
Cześć! W dzisiejszym odcinku znów wracamy do mojej historii z zeszłego roku, tego, co działo się u mnie na etapie zmian w moim biznesie. Nawet sięgniemy trochę dalej niż o tym, co było w zeszłym roku, bo pierwsze sygnały, symptomy pojawiły się niemal trzy lata wcześniej. I wiesz, ja je zauważyłam, ale ich zupełnie nie rozumiałam, bo to były bardzo subtelne znaki i sygnały. Pojawiały się myśli, że coś już mi nie pasuje z tym moim modelem biznesowym, z tym, co robię, że w jakiś sposób już nie daje mi to takiej satysfakcji jak wcześniej. Czasami pojawiało się zniechęcenie, kiedy miałam przygotować nowy materiał do akademii. To były takie subtelne myśli od czasu do czasu i ta energia, która też nie była taka sama, kiedy stawiałam się do spotkań grupowych czy właśnie do tworzenia materiałów. I z biegiem czasu to zmęczenie rosło. Czułam, że ta praca, ten sposób funkcjonowania mnie nie karmi i czułam, że czas na jakieś zmiany. Tylko ja wtedy podeszłam do nich zupełnie odwrotną, odwrotny sposób niż, niż ten, który zrobiłam to później, czy, czy teraz jakbym przechodziła ponownie przez podobne um, doświadczenia, to zrobiłabym to zupełnie inaczej. Um, ale właśnie, nawet te drobne zmiany, które próbowałam wprowadzać, za chwilę o nich więcej powiem, nie pomogły. Czas mijał, a ja um, czułam, że praca, która była pasją, już mnie tak nie cieszy. Straciłam do niej serce. Um, próbowałam tworzyć nowe oferty, myślałam, że może właśnie wypuszczenie jakiegoś dodatkowego produktu, coś, co uzupełni to, co robiłam, pomoże mi odnaleźć na nowo sens i satysfakcję. Próbowałam łatać dziury te energetyczne, przenosząc Akademię na nową platformę, robiąc ładną, nową wersję strony. W zeszłym roku nawet przy okazji konferencji miałam dużo rozmów z partnerkami konferencji, z prelegentkami o tym, żeby wejść w jakąś współpracę w ramach Akademii, gdzie one by tworzyły część treści. Myślałam właśnie, że może to ciągłe tworzenie treści jest dla mnie przytłaczające i że jeżeli inne osoby się do tego włączą, będzie to lżejsze, przyjemniejsze, da mi satysfakcję, będę mogła skoncentrować się na tym, co ja najbardziej lubię i że także pomogą mi w sprzedaży. Na szczęście nie zaangażowałam się w to, bo pewnie bym zabrnęła jeszcze dalej, ale właśnie To wszystko, nawet te zmiany, które próbowałam wprowadzić, nie sprawiały, że czułam się lepiej. Nie było tej lekkości. Stopniowo ją traciłam. I mimo że te nowe oferty się sprzedawały, mimo że te, te nowe produkty, bo w międzyczasie wypuściłam Przystań, wypuściłam Mindset Shift, pojawił się też później, um, pojawił się abonament z czatem G P T. Te wszystkie oferty pasjonowały mnie i nakręcały przed, bo wierzyłam, że coś się zmieni, natomiast kiedy już je wypuściłam, to okazywało się, że wracam do tego samego poziomu, czyli braku serca, braku satysfakcji, braku energii. I nie zrozum mnie źle, to były dobre produkty, bo klientki je kupowały, były zachwycone, dostawałam świetne opinie, ale ja nie czułam się dobrze. Ja nie byłam tym karmiona, mnie ciągle czegoś brakowało, była jakaś pustka. I to było to wszystko, co działo się we mnie. Ja tam próbowałam oczywiście na zewnątrz coś robić, ale nie zajęłam się tym, co w środku. Natomiast na zewnątrz też było widać, jak tak przyjrzałam się liczbom i statystykom, to one też były słabsze. I nie ma się czego dziwić, bo kiedy nie ma w twojej firmie, w produktach, które tworzysz, w ofertach, które wypuszczasz, nie ma twojego serca, twojej energii, to sprzedaż idzie gorzej. To na wyzwaniach jest mniej osób, to na webinarach jest mniej uczestniczek. Więc także na zewnątrz powoli przestawały mi się zgadzać wszystkie moje statystyki, wszystko co, to, co do tej pory działało, te strategie, z których korzystałam, przestały być skuteczne. I mogłabym upatrywać wyjaśnienia w sytuacji zewnętrznej, no bo przecież w tym czasie wybuchła wojna, pojawił się kryzys, podwyżki cen, inflacja i tak dalej, i tak dalej. Ale w każdych czasach są osoby, które prosperują i wydaje mi się, że prosperują te, które nadal z sercem służą, a u mnie już tego nie było. Dlatego ja czuję dzisiaj, że, że właśnie główną przyczyną tego spadku dochodów w którymś momencie, liczb zapisów i tak dalej, i tak dalej, właśnie było to moje um, odsunięcie się od biznesu. Mnie już tam po prostu nie było. Um, aż w końcu, w końcu, nie słuchając tych wszystkich sygnałów, znaków, um, o, szczegół, o szczegółach takich też zewnętrznych mówiłam w ostatnim odcinku, o znakach, które ignorowałam, więc jeżeli chcesz jeszcze więcej na ten temat, co się u mnie działo, to zapraszam Cię do wysłuchania poprzedniego odcinka. Natomiast chcę Ci powiedzieć, że ostatnim takim sygnałem, symptomem, takim już naprawdę powiedziałabym dzwonkiem alarmowym, było takie ogromne zmęczenie, bliskie depresji, wypalenia. Myślę, że doszłam do tego momentu tylko dlatego, że przez trzy lata oporowałam. Przez trzy lata nie dałam sobie przestrzeni na to, żeby um, coś zmienić, żeby tak naprawdę zmienić. I tutaj chciałabym dać Ci znać, że jeżeli jesteś w podobnej sytuacji, może zaczynają się jakieś pierwsze symptomy, zaczynasz coś widzieć, może jesteś już na etapie też, że na zewnątrz um, efekty sprzedażowe są słabsze, to chcę Ci powiedzieć, że y, ja Cię rozumiem, bo to nie jest łatwe. Nie jest łatwe zdecydować się, że okej, akceptuję, że zamykam biznes, który do tej pory działał. To jest trudne, kiedy masz biznes, który prosperuje, gdzie są klienci, sprzedajesz. To jest nawet nierozum- niezrozumiałe dla nas samych. No jak miałabym zrezygnować z coś, z czegoś, co funkcjonuje, z czegoś, co jest ważne, no bo myślę, że skoro słuchasz tego podcastu, to też działałaś w biznesie po to, żeby pomagać innym. Um, miałaś poczucie, że, że spełniasz jakąś misję, że pomagasz innym. Tak było w moim przypadku. Więc jak ja teraz mogę zrezygnować z tego? To było niezrozumiałe dla mnie, a tym bardziej niezrozumiałe do, dla innych osób, kiedy um, ja na przykład zadałam pytanie klientkom, um, czy, czy nawet kiedy już zdecydowałam, że rezygnuję, to było bardzo dużo głosów. Dlaczego? Przecież tak dobrze to działa, daje tyle wartości nam, osobom, z którego, które z tego korzystają, więc możesz czuć się niezrozumiana i możesz sama nie rozumieć siebie. Um, możesz też nie dawać sobie prawa na zmiany, no bo kurczę, yy, po pierwsze yy, muszę utrzymywać rodzinę, z czegoś muszę żyć, nie mogę teraz tak po prostu rzucić wszystkiego, ale też yy, możesz yy, czuć zobowiązanie wobec yy, klientek. Yy, przecież jesteś tu po to, żeby pomagać. Co ja teraz mam porzucić moje klientki, zostawić je na lodzie? Obiecałam im, że będę im pomagać w tym obszarze, one potrzebują mnie, a ja teraz nie mogę im tego dawać, nie chcę im tego dawać. I y, też możesz słyszeć takie głosy, że klientki chcą tego samego. Ty zaczynasz pytać, testować jakieś nowe pomysły na produkty. U mnie nawet moja asystentka przekonywała mnie, że warto kontynuować, zostawić akademię, niech ona sobie będzie, że klientki będą z tego korzystać, że to jest takie wartościowe. I to nie był jedyny głos. Ja to słyszałam z każdej strony, więc jeszcze tym bardziej budziło to rozdźwięk i takie sprzeczne emocje, że ja w środku czuję coraz bardziej, że nie mogę, a wszyscy wokoło mówią mi, że powinnam, że tak, że to jest coś wartościowego, ja powinnam to robić. Więc czułam się niezrozumiana, ale też, wiesz, i nie rozumiałam siebie, ale było właśnie też takie poczucie, że kurczę, no przecież powinnam być zadowolona, zarabiam, biznes się kręci, mam klientki, fajne opinie, opinie, to jak ja mam pra- mam, mogę czuć ten dyskomfort, to coś, co się dzieje w środku. Więc dużo też w tym wszystkim było takiego chaosu, emocji, myśli.
Mówiłam o tym, że bałam się zawieść klientki, że jakoś je porzucę, bo nie będę dawała im tego, po co przyszły. Ale był też taki efekt, takie myśli związane z tym, że zawiodę innych, moją rodzinę, bliskich, że mąż mnie wspierał tyle czasu w budowaniu tego biznesu, a ja teraz nagle sobie wymyśliłam, że będę chciała jakiś inny biznes, a tak naprawdę jeszcze nie wiem co. Więc to też był taki ogromny ciężar, który na sobie czułam. No i, i, i też jeden taki jeszcze duży kamień, który ze sobą nosiłam, to takie poczucie, że jeżeli zrezygnuję z tego biznesu, to to będzie jakąś porażką. Więc wiele tych emocji, wiele takich sprzecznych, bo właśnie z jednej strony sygnały z ciała, sygnały z emocji, że coś jest nie tak, a z drugiej strony dużo, dużo słów muszę, powinnam, które słyszałam od innych, ale też sama na siebie brałam. I, i chcę Ci powiedzieć, że to był trudny okres. Jeżeli jesteś w nim w tej chwili, to, to i dla Ciebie może być trudny czas. I pierwsza rzecz, która tak naprawdę jest najważniejsza, to powrót do siebie, do słuchania tego wewnętrznego głosu. I to nie znaczy, że z dnia na dzień będziesz musiała rzucić wszystko, ale wsłuchanie się w to, co tam naprawdę jest, czego tak naprawdę pragnie Twoja dusza, Twoje wnętrze, do ciego, do czego Cię prowadzi wyższe ja. Bo często jest tak właśnie, że to nasza intuicja, wyższe ja, jakkolwiek by tego nie nazwać, prowadzi nas do czegoś następnego, co jest naszym procesem. Ale jeżeli tak jak ja będziesz opero, oporować, opierać się tej zmianie, to niestety możesz doprowadzić się do takiego trudnego momentu, w jakim ja się znalazłam rok temu. Natomiast otwierając się powoli, przyglądając się, pozwalając, żeby ten proces zaczął się w jakiś sposób uruchamiać, akceptując to, że okej, może to doprowadzi do jakiejś zmiany, um, otwierasz się i pozwalasz, żeby te emocje płynęły, zamiast je trzymać i zamiast y, trochę brnąć y, na oślep, y, zaczynasz przyglądać się, co tam jest. I dla mnie taką praktyką, która mi pomogła, kiedy się otworzyłam na ten proces, było wychodzenie na spacery, było pisanie w moim zeszycie. Myślę, że o tych praktyk- praktykach powiem Ci więcej w jednym z kolejnych odcinków, ale to, co chcę Ci przede wszystkim powiedzieć, to to, żebyś um, zaczęła się temu przyglądać, puściła taką intencję, okej, otwieram się na nowe. Nie wiem jeszcze, co to będzie, ale otwieram się na nowe. I wiesz, ym, nagrywając te kilka ostatnich odcinków podcastu, myślę, że to też pracowało we mnie. Dostałam kilka wiadomości od osób, które są w podobnej sytuacji, przeżywają podobne dylematy. Ja myślę, że to nie przypadek. Jesteśmy na takim etapie, gdzie wiele osób się budzi, Zaczynają się duże, głębokie transformacje, także w nas potrzeba więcej przewodniczek świadomych, które właśnie porzucą albo transformują stare biznesy i, i wejdą w nowe. Więc jeżeli słuchasz tych odcinków, to być może ty jesteś jedną z nich. I, i właśnie te, te myśli, te moje emocje, powrót do tego procesu, w którym byłam w zeszłym roku, zainspirowały mnie do tego i pojawiło się takie pragnienie, żeby wesprzeć inne kobiety, które są na tym etapie, żeby nie doszły do tej ściany, przy której ja się znalazłam, do takiego kryzysu, do którego ja siebie doprowadziłam. Chcę stworzyć przestrzeń dla siebie, dla innych kobiet, które są na etapie żegnania się ze starym i otwierania się powoli na to, co nowe. Chciałabym zaprosić Ciebie, jeżeli czujesz, że to może być coś, etap, na jakim jesteś, na taką krótką rozmowę wstępną. Jeżeli chciałabyś porozmawiać ze mną, o czym to będzie i czy w ogóle to jest ten etap u Ciebie i czy ja jestem osobą, która może Cię wesprzeć, zapraszam Cię na krótką, niezobowiązującą rozmowę. Link do formularza znajdziesz w opisie do tego podcastu. I co? I na tym chcę dzisiaj zakończyć. W następnym odcinku opowiem więcej właśnie o praktykach, które mi pomogły, ale też myślę o tym, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego możesz czuć, że to, co stare, już Ci nie pasuje, już z Tobą nie rezonuje, że ten biznes, który do tej pory prosperował, być może już nie jest tym, z czym pójdziesz dalej. W każdym razie dziękuję Ci bardzo za to, że jesteś, za to, że mnie słuchasz i mam nadzieję, że to, co opowiadam, moje historie są dla Ciebie wartościowe. Jeżeli tak jest, to będę Ci ogromnie wdzięczna, jeśli zostawisz w Spotify gwiazdki, napiszesz mi opinię na iTunes, czy gdziekolwiek słuchasz podcastu, jest to możliwe. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Cześć.